Martyna S. i jej starszy chłopak Patryk B. zamordowali szesnastoletnią Kornelię pod pozorem wspólnej imprezy urodzinowej. Dziewczyna została zwabiona do lasu dokładnie jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, dzień przed faktycznymi urodzinami Martyny. Najpierw Patryk próbował strzelić do ofiary, ale wiatrówka się zacięła, więc zaczął dusić nastolatkę. Wtedy Martyna chwyciła za broń i oddała trzy strzały w głowę dawnej przyjaciółki. Zbrodnia miała tło zazdrości i podejrzeń o konkurencję w rzekomym handlu narkotykami. Sprawcy próbowali zmylić śledczych, ale technologia i zeznania świadków ich pogrążyły. Początkowo nie przyznawali się do winy, później obarczali się nią nawzajem. Oboje zostali finalnie skazani na dwadzieścia pięć lat więzienia. Patryk B. uniknął dożywocia, ale będzie mógł ubiegać się o warunkowe zwolnienie dopiero po dwudziestu latach. Co zaskakujące, sąd uznał, że czyn był brutalny i dokładnie zaplanowany, ale nie nosił znamion szczególnego okrucieństwa.